Siema, z tej strony Team Czołgi, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj pokażę Wam, jak e, wgrać i zrobić tak, żeby mody działały do gry World of Tanks. Więc żeby nie pobrać przypadkiem jakiegoś, nie wiem, jakiegoś nielegalnego moda, bo tego jest dużo w wocie, ja proponuję korzystać z oficjalnego e, zbioru modów od Wargamingu. Dam Wam link w opisie i sobie sobie wkopiujecie, żebyście łatwo było Wam przejść, albo po prostu w przeglądarkę wpisujemy wot mods i klikamy pierwszy z brzegu. Gdy już tu jesteśmy, przechodzimy sobie do otwórz centrum modów. No i tu mamy tak naprawdę całą masę tych modów, możemy sobie wygra-, wybrać co chcemy. Gdy już na przykład sobie wybierzemy, to sobie poczytamy o tym modzie i tak dalej, zobaczymy, jak on wygląda, bla bla. No to klikamy download mods i nam się pobiera. Gdy nam się pobierze, on najprawdopodobniej będzie w y, WinRarze. Bierzemy go, wypakowywujemy go. Gdy nam się wypakuje, pojawią nam się jakieś różne pliki. W moim przypadku to są te dwa. Tej karteczki nie kopiujemy, kopiujemy tylko mods i czasami jeszcze res mods. Więc kopiujemy to. Klikamy tutaj, gdy mamy to skopiowane, skopiowane, kopiujemy cały folder, nie tutaj to, po prostu kopiujemy to wszystko. Wchodź, teraz klikamy prawym na wota. Mm. Otwieramy lokalizację plików i wklejamy. Po prostu klikamy kontrol V i nam się wklei. I potem trzeba zrestarto-, zrestartować wota i nam wszystko działa. Tutaj Wam pokażę. Hmm. Chyba mi się już załadował. Ja posiadam X V M i moda na skuteczność, który pokazuje mi, ile penetracji potrzebuję, żeby przebić dany czołg w, da-, w dany punkt. Jak widzicie, X V M działa, mam tutaj kolorki, wszystko fajnie. O, tutaj nawet mam, ten pokazuje się, że X V M. I to było na tyle w tym odcinku. Myślę, że wszystko wyjaśniłem. No, to nie jest jakaś mega trudna rzecz, ale zapraszam Was do wbicia na mój serwer Discord, który będzie w opisie. On dopiero się rozwija i chciałbym, żeby było tutaj w miarę dużo osób, więc wbijajcie. Dam jeszcze link do kanałów chłop-, chłopaków, którzy mi tutaj pomogli. Pakowski zrobił mi nowy baner, a Staszek zrobił mi, yy, właśnie pomógł mi robić ten serwer Discord, który jeszcze nie jest skończony, więc myślę, że wbijecie, bo byłoby fajnie, po prostu bym się cieszył. No, więc to tyle w tym odcinku. Zapraszam do oglądania innych odcinków, odcinków, do zostawienia subika, lajka i komentarza, jeżeli Wam się podobało. To tyle, cześć i pa.